Duchowość ignacjańska. Zapraszamy nas na fundament. I bardzo często rozmawiając z, z różnymi osobami, które jeszcze nie były nigdy na rekolekcjach ignacjańskich, myśląc o fundamencie, z jednej strony jest taka duża chęć tego, żeby pojechać, a z drugiej strony mnóstwo obaw. Czy dam radę, czy to jest dla mnie, czy to jest moje. Jak się boisz, po prostu spróbuj. Oczywiście, to wiele razy powtarzałem, e, mamy różne duchowości, różne dynamiki, nie wszystko jest dla wszystkich, ale myślę, że warto spróbować. Przede wszystkim spróbować milczenia. E, oczywiście to nie jest takie stricte e, ścisłe milczenie, że w ogóle nie odzywamy się przez te pięć dni, bo ciągle mówimy o fundamencie. E, mamy codziennie rozmowę z osobą, która nam towarzyszy. O, jest msza święta, na której też można parę słów powiedzieć, tyle co odpowiadałem wcześniej mszy świętej. E, także jeżeli tego się nie boisz, zapraszamy. Druga rzecz, właśnie osoba, która nam towarzyszy każdego dnia, która nas słucha. E, jeżeli się tego nie boisz, e, trochę opowiadaj o tym, jak ci mija dzień, o tym, jak ci modlitwa idzie. Nie, nie boisz się opowiadać o sobie, też zapraszamy. Potem odcięcie się od świata, czyli wyłączamy komórkę, nie korzystamy z internetu, telewizji, gazet. Przez te pięć dni jesteśmy poza rodziną. Jeżeli tego też się nie boisz, zapraszamy. I też modlitwa, bo e, proponujemy cztery godziny modlitwy takiej stricte medytacji ignacjańskiej w ciągu dnia. E, jeżeli tego też się nie boisz, e, też zapraszamy. Ale to jest taka inna, inny rodzaj modlitwy, bardzo myślna. Mamy notatki, z tymi notatkami, które pracujemy, z Pismem Świętym. Także tego się nie boisz, to zapraszamy. I przy okazji też jest mnóstwo innych, bo można posiedzieć sobie z samym sobą, sama z sobą. Przede wszystkim w Jastrzębiej Górze to jest niedaleko jest morze, można sobie wyjść na spacer. Przede wszystkim spróbować pobyć z Panem Bogiem i sobą i zobaczyć, jak trochę wygląda moje życie, moja relacja do siebie, do świata, też do Pana Boga przede wszystkim. I myślę, że bardzo często jest dużo obaw, czy ja sobie poradzę, że to nie moje, że milczenie, że, że trzeba wyłączyć telefon. Ale myślę, że to jest genialna frajda, żeby spróbować. Potem kolejne tygodnie, jeżeli ci się spodoba. Ale myślę, że każdy powinien zaryzykować fundament. Także ja was bardzo serdecznie zapraszam właśnie na fundament. Ten, który ja będę prowadził w Jastrzębiej Górze pod koniec marca. Szukajcie też w innych domach naszych rekolekcyjnych. Ciągle szukamy ludzi, którzy chcą poznać duchowość ignacjańską właśnie poprzez fundament. Te kilka rzeczy, które potem możemy stosować w naszym życiu. Trzymajcie się. Dobrego weekendu.